Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Cześć! Witam Was, kochani, to ja, Wasza Gloria. Jak zauważyliście, jestem Waszym świętym Mikołajem. Jednak pewnie to, co zwróciło Waszą uwagę, to moja mikołajowa czapeczka. Ponieważ, jak wiecie, moją pasją jest moda, nie mogę sobie pozwolić na wychodzenie na ulicę w takiej zwykłej mikołajowej czapce, w takim trójkącie, tutaj zwisającym jakimś pomponem. Dlatego musiałam y, stworzyć, bo kocham świętego Mikołaja i chciałam stworzyć taką stylizację, żeby ona był, była inspirowana świętym Mikołajem, jego klasyczną czapeczką, aczkolwiek żebym mogła się w niej pokazać na ulicy. Dlatego do czerwonego beretu, którego noszę w ten sposób, to jest najlepszy sposób na noszenie beretu, dorobiłam pomponik z papieru toaletowego i przymocowałam gumką do włosów. Jak widzicie, taka czapeczka bardzo dobrze się prezentuje. Jest czerwono-biała w barwach Polski, Monako i Świętego Mikołaja. Kolejnym akcentem, dzisiejszy odcinek jest cały poświęcony świętom. Kolejnym akce- rzeczą, o której będę dla Was mówić, jest to, jak możecie wystylizować swój pokój na święta. Jak widzicie, za mną znajduje się sweter, który zaraz będzie golony elektry- golarką elektryczną, ponieważ ma kudełki. On ma tutaj takie świąteczne motywy, gwiazdki, rozety takie. Jest on w kolorze kawowym. Jest to kolekcja y, Kubus, y, lato, jesień, y, zima, adwent dwa tysiące osiem. Oraz y, oprócz, a nad tym, nad tym sweterkiem znajdują się świeczki, jednak nie wiem, czy ich widać. E, Kolejną niezbędną rzeczą w trakcie takich chłodnych, zimowych wieczorów, oprócz czapeczki, jest poduszka. Tutaj mam taką poduszkę, podejrzewam, że ona jest ze sklepu Ikea. Ma piękne, również w barwach czerwono-białej, ma piękne wzorki zimowe i się do niej przytulam i wtedy jest po prostu mi miło i fajnie. Tutaj już przygotowałam papier, żeby pakować dla bliskich prezenty. Na przykład Gosi wibrator kupiłam. Także, ale to niespodzianka. Ciii, później się dowie, jak obejrzy filmik. Kolejno, tutaj również mam papier. Dalej. Nic tak nie kojarzy mi się ze świętami jak mandarynki. Dlatego zawsze koło mnie są dwie mandarynki. Mm, żałujcie, że nie możecie poczuć, jak pięknie pachną. Są przesłodkie. Na pewno zaraz je spróbuję. Kochani, jedzcie mandarynki. Jest to źródło witamin i antyoksydantów, dzięki czemu wasza cera będzie tak świetlista jak moja. Tutaj y, niekiedy nie chce mi się wychodzić y, zimą, ponieważ o szesnastej jest ciemno, nie przepadam za niskimi temperaturami, więc y, y, moja producentka, zresztą ta która, sama, która wypuściła moją emulsję do włosów Gloria, zajmuje się rękodziełami i tutaj przykładem jest taki motylek z ma- aniołek <laughs> z masy solnej. Z masy solnej. Jest on piękny, ma dwa oczka i buźkę.
Również pani Garstka wykonała taką gwiazdkę z dziurką. Można tutaj przejść niteczkę i powiesić. Jest to śliczne, to jest to płatek śniegu. Jest jeszcze inny aniołek. Dlatego często takie zimowe wieczory spędzam właśnie na tworzeniu rękodzieł. Może nawet nagram wam filmik, jak zrobić takie aniołki. Niezbędnym y, dodatkiem w trakcie świąt jest świeca. Ale pamiętajcie, że świeczka musi stać na czymś, bo jak będzie stała na samym stoliku, to po prostu wosk wam skapie i zabrudzi stolik. Dlatego tutaj yy, dla mnie inspiracją była vlogerka Gosia, Gosiaczek, Buziaczek, Siusiaczek, Linczek tutaj. I taki po prostu zwykła, szklana, ale jaka ładna, klasyczna prostota, taka pod świeczkę, o, zapalamy wtedy wosk ścieka na to i już nie ma żadnego problemu, słuchajcie, nie musimy sprzątać, po prostu w ogóle sprzątanie na święta to jest inna para kaloszy. E, kolejna rzecz, bez której świąt nie może być, jest to bombka. Bombka. Taką bombkę można zawiesić wszędzie. Ta bombka jest akurat otwierana. O, jak widzicie. Na przykład można zrobić z niej słuchawki, ewentualnie nauszniki. Ale to już trzeba być złotą rączką, żeby coś takiego zrobić. Bombkę można pójść na choince, na żyrandolu, na głowie, gdzie Wam się podoba. Jest to naprawdę uroczy dodatek, można zapakować w papier i jest też fajnym prezentem. Tutaj za mną akurat znajdują się prezenty dla moich bliskich, takie, które zapakowałam w siatkę. No tu domyślacie się, że jest alkohol. Tutaj jest dla taty mojego i dla wujka. <laughs> I, ale one są w torebkach, natomiast dla innych osób postanowię je zapakować w papiery. No i jestem w ogóle waszą taką małą śnieżynką. Dlatego, kochani, pamiętajcie, żeby pakować prezenty, wcinać przez słodkie <laughs> mandarynki. Kochani, z okazji zbliżających się świąt życzę Wam wszystkiego dobrego, zdrowia, szczęścia, przede wszystkim mocy do szukania inspiracji modowych. Nie zapominajcie, że czas świąt nie zwalnia Was od dbania o siebie. Pamiętajcie o beretach, pamiętajcie o pomponach. O, chyba jakiś fan dzwoni. Dobrze, także jeszcze raz wszystkiego dobrego. Dzielę się z Wami mandarynką. Pa!